Słuchajcie, dziękuję wam dzisiaj za podróż. Bardzo szybkie zejście z tego szlaku. Żółtym szlakiem, nie wiem, pół godziny jestem przy samochodzie na dole, przy przełęczy, przy przełęczy Tąpadła. Także szybka droga na górę. Jeśli ktoś chce tylko wejść na górę, to najszybsza droga. Powiem wam tak. Kościół to się wszędzie już wpierdzieli, nawet na górę. Obrzędy i rytuały, jakie tam myślę, że są i są widoczne dla mnie, są niesamowite, są fantastyczne, są genialne. Jest to piękne, jest to kulturowy, kultowy majstersztyk. Zamieciony pod dywan. A dzisiaj chciałem wam powiedzieć tak naprawdę, że jeżeli chodzi o duchowość, to mamy wybór. Nie trzeba podążać uklepaną drogą. Uklepaną drogą przez instytucje, które tak naprawdę ograniczają naszą duchowość, drenując naszą energię i tak dalej. A można wybrać duchową świadomość, duchową, nawet nie wiem jak to nazwać. To nie jest droga, to nie jest ścieżka, to jest, to nawet nie jest duchowość, to jest bycie. Można wybrać coś zdecydowanie lepszego. Już wiem dziś, że jutro jestem na wycieczce w Izerach. Do zobaczenia tam. Dziś mój uśmiech na szlaku, moja pogoda ducha przełożyła się na pogodę, jaką widać nad nami, nade mną. I to jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Ludzie na szlaku dziękujący za tą pogodę, że to jest absolutna fantastyczna promocja, bo no, taki tekst dostałem, no bo to, co było widać na prognozach, to nie wyglądało tak, a prognozy to jedno, a rzeczywistość to drugie. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się, czego ja się dowiedziałem, zapraszam na Górę Ślężę.
A jeśli chcecie się dowiedzieć tego, bo nie czujecie tego, to zapraszam do kontaktu ze mną. Może ktoś kiedyś zechce ze mną się wybrać na spacer, nie? Na razie, cześć. Do zobaczenia na następnej podróży.